Punkt siedem, petycja siedemset jedenaście z dwa tysiące dwunastego roku, którą złożył Mariusz, obywatel polski w imieniu Kancelarii Prawnej Wigen w sprawie interpretacji niektórych przepisów rozporządzenia dziesięć siedemdziesiąt jeden dwa tysiące dziewięć Parlamentu Europejskiego i Rady ustanawiającego wspólne zasady dotyczące warunków wykonywania zawodu przewoźnika drogowego i uchylającego dyrektywę Rady zgodnie z petycją przedstawioną do Parlamentu Europejskiego. W Polsce te przepisy nie są respektowane. Również tutaj mamy, nie mamy składającego petycję na sali, dlatego oddam głos przedstawicielowi komisji. Pani niestety bardzo, niestety nie potrafię wymówić pani nazwiska.
Um, thank you very much. Um...
Dziękuję bardzo, pani przewodnicząca. Z petycji wynika, że autor petycji czy kancelaria prawna reprezentująca go nie mówi o naruszeniach potencjalnych przez państwo członkowskie, jeśli chodzi o wdrożenie tego rozporządzenia siedemset jedenaście. Nie zgadza się tylko ze sformułowaniem w załączniku numer cztery, stwierdzając, że jest to sformułowanie niejasne. Zresztą z odpowiedzi tutaj wynika, że sformułowania w tym załączniku, gdzie są główne naruszenia najpoważniejsze wobec szeregu przepisów w transporcie drogowym w ustawodawstwie dotyczącym tego transportu, nie jest to dokładnie takie samo sformułowanie jak to, które znajduje się w podstawowym akcie prawnym, do którego się odwołuje. Ale jak zostało to już wyjaśnione, ten opis najpoważniejszych naruszeń w załączniku numer cztery do rozporządzenia e, powinny być rozumiane w kontekście rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden. Chodzi o e, czas prowadzenia pojazdu, czas przerw e, dla kierowców zawodowych. Rozporządzenie to nie jest bezpośrednio wymienione z nazwy w temacie tego rozporządzenia siedemset jedenaście, ale w artykule sześć jeden rozporządzenia jest odwołanie do przepisów wspólnotowych z zakresu między innymi czasu prowadzenia pojazdu i przerw w prowadzeniu przez pojazdów, i to jest rozporządzenie pięćset sześćdziesiąt jeden z dwa tysiące szóstego roku, które zawiera właśnie te przepisy dotyczące czas prowadzenia pojazdu, czas przerw i czas odpoczynku. Tak więc sposób, w jaki punkt jeden a i b w rozporządzeniu, w punkcie czwartym rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, w sposób, w jaki to zostało sformułowane, należy być, należy to rozumieć w kontekście warunków rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden.
Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Czyli na wniosek składającego petycję, to znaczy składający petycję zastanawia się nad prawidłowością interpretacji zapisów dyrektywy. Wydaje mi się, że w świetle tego, co powiedziała przedstawicielka komisji, możemy zamknąć tę petycję, przesyłając do składającego petycję, czyli do obywateli, których składający petycję reprezentuje, przesłać to, co powiedziała komisja, która pozwala na prawidłową interpretację tych zapisów dyrektywy. W ten sposób będziemy mogli rozwiązać problem konkretnego stosowania tych zapisów. Jeżeli nie ma zastrzeżeń, proponuję zamknięcie petycji i przesłanie do składającego petycję właśnie to, co powiedziała Komisja na temat interpretacji zapisów. Nie widzę zastrzeżeń, dlatego możemy zamknąć również ten punkt i tę petycję. Przechodzimy.